Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Skorpiona na moim kanale Revolution Tarot. Mam na imię Ewelina i chciałabym Was dziś, kochani, zaprosić na cotygodniowe przesłanie. Tym razem jest to czytanie dotyczące tygodnia od 10 do 16 maja. Pamiętajcie, moi drodzy, że jest to czytanie ogólne, więc może nie wszystko z Wami rezonować. O, już z przekładu pokazuje mi się, kochani, wieża. Tak jakby tak jak być może Wy coś zniszczyliście, coś, co nie miało już prawa istnieć, bądź być może zostało to zniszczone, zrujnowane właśnie niezależnie od Was jak najbardziej. Coś uległo tutaj zniszczeniu i mamy, kochani, oczekiwanie na rezultaty. Jakieś decyzje zostały podjęte i tak jakby zastanawiacie się, co mi to przyniesie. Ogólna energia dla osób spod znaku Skorpion. Ogólna energia dla osób spod znaku Skorpion na tydzień 10-16. Moi drodzy, macie pięknego asa buław. Jest jakaś nowa szansa, nowa możliwość, nowa propozycja. Jak najbardziej może być nowy związek. Ale już sobie dopytamy, kochani, czego dotyczy ten as buław. No, ojoj. Mamy tutaj, kochani, dwóch królów. No, być może jak najbardziej dotyczyć to jakiejś propozycji od jakichś osób. Ciekawe, czego dotyczy ten as buław. Pokazujecie się, kochani, jakby troszeczkę nie wierzycie w siebie, w swoje możliwości. Tak jakby tutaj to poczucie własnej wartości było właśnie takie, kiedy nie, być może to, co zrobiłem czy zrobiłam, nie jest wystarczająco dobre. Tak jakby właśnie tu są te obawy, takie wątpliwości w siebie samych, ale kochani, pamiętajcie, że to są tylko i wyłącznie wasze myśli. Wy jesteście w stanie osiągnąć bardzo wiele. No i tak jak powiedziałam, macie tutaj kartę cesarza. To, co do Was przychodzi, odgońcie te myśli, te właśnie takie wątpienie w siebie i w swoje możliwości, ponieważ tak naprawdę ten as buław, czyli ta nowa szansa, rzecz, która do Was przychodzi, propozycja, przyniesie Wam niesamowite możliwości, moi drodzy. Dobrze, co odchodzi do przeszłości dla osób spod znaku Skorpion?
Jakieś z jednej strony tutaj zatrzymanie, wstrzymanie, tak jakby pewne sprawy być może zatrzymały się na chwilę, jakieś oczekiwanie na coś, jak najbardziej. Być może taki moment, kiedy chcieliście Wy się zatrzymać, aby coś przemyśleć, aby spojrzeć na coś z zupełnie innej strony. I tutaj mamy jakieś nowe początki, moi kochani. Widzicie, tutaj jest ta buława, a tutaj mamy tego pazia buław. Wy wyruszyliście gdzieś w jakąś nową stronę, jakieś rozpoczęcie czegoś właśnie tutaj nowego. No ciekawe. Do czego Wy dążycie? Do czego dążą skorpiony? 10, 16. Momencik, kochani, bo mi poleciały karty. Do czego dążą skorpiony? 10, 16. Przede wszystkim właśnie do tej pięknej siły. To jest taka właśnie wiara w siebie, w swoje możliwości, w to, co tworzycie, co wprowadzacie, to, jak Wy wyglądacie, kiedy właśnie się niczego nie boicie, nie obawiacie, kiedy macie tą pewność, że tak jakby wszystkiego, co się dotkniecie, to wyjdzie właśnie cudownie, z takimi cudownymi efektami. No super. W takim razie, jaka jest teraźniejszość dla osób spod znaku Skorpion? Mamy, kochani, kartę równowagi, utrzymanie harmonii i balansu. Jeżeli cokolwiek właśnie w tej przeszłości no, zatrzymało się na chwilę, to, kochani, mamy tutaj przecudowną kartę, no i mamy kolejne karty. Mamy jakieś nowe początki i jak najbardziej ja tu widzę nowe początki dla niektórych z jakimś mężczyzną, czyli jakiś związek, który będzie bardzo namiętny, ale również romantyczny. I widzę również <laughs> tutaj, kochani, ciążę dla niektórych osób, jak najbardziej, ale również ta karta mi mówi o wyruszeniu właśnie w kierunku swoich nowych pomysłów, które przyniosą Wam niesamowite możliwości osiągnięcia, dochody, no takie spełnienie. To są również takie nowe właśnie, no nowe pomysły, super, jakiś balans w Wasze życie, równowaga, nowe rzeczy. Niesamowite. Dobrze, w takim razie co Wy robicie? Co robią osoby spod znaku Skorpion? Tu mamy jakiś odpoczynek. Być może jest to nie tyle odpoczynek taki fizyczny, ale właśnie taki umysłowy. Dla niektórych może oczywiście oznaczać to jakiś urlop, ale tutaj taki odpoczynek po tych wszystkich rzeczach, które wydarzyły się w Waszej przeszłości, które nie były dla Was łatwe. No, dobrze, to powiemy sobie jeszcze, czego to dotyczy.
No i mamy, kochani, tutaj kartę równowagi. Tak jakby chcecie wprowadzić sprawiedliwość, nie tyle sprawiedliwość w wasze życie, ale również właśnie tą równowagę, ten balans, tą harmonię, kiedy wy nie musicie się o nic martwić, kiedy wszystko dzieje się tak, jak powinno się dziać, kiedy wszystko jest wokół was w porządku. Jaka jest energia z otoczenia dla osób spod znaku Skorpion? Mamy tutaj jakąś tajemniczość, być może właśnie jakiegoś tajemniczego wielbiciela, być może jakiś związek. Tak, tutaj jest, powiedziałabym z jednej strony, kochani, pozbywacie się jakichś rzeczy, które już Wam nie służą, które kiedyś przynosiły Wam radość, ale już no, nie dają Wam tego zadowolenia. Wy zostawiacie to za sobą i wyruszacie właśnie w kierunku czegoś nowego. Cokolwiek to nie jest. Jaka jest Wasza najbliższa przyszłość? Najbliższa przyszłość. I mamy tutaj pazia kielichów. No to mamy osobę, która przyjdzie do Was z jakąś propozycją. Być może to Wy chcecie wyjść z jakąś propozycją do kogoś, ale zaraz dopytamy. Paź kielichów. Czego dotyczy ten paź kielichów? No i tak, mamy po raz kolejny, spójrzcie, tą ósemkę mieczy. I tak to wygląda troszeczkę, jakby ktoś przyszedł do Was z jakąś propozycją, a Wy nie do końca wierzycie, że albo jest to w stanie, żeby się udało, albo że jesteście na tyle nieważni, ale właśnie, że zdołacie temu podołać. I mamy tutaj podejmowanie jakiejś decyzji, zastanawianie się właśnie, którą z tych dróg wybrać. Kochani, uwierzcie w siebie, bo macie niesamowite możliwości i jesteście w stanie osiągnąć bardzo wiele. Mamy, kochani, tutaj zmianę losu, zmianę losu na lepsze. Wszystko zależy od Was i od Waszych decyzji. Jeżeli chodzi o pracę, mamy stabilizację, mamy te przypływy, więc tutaj naprawdę nie ma się czym martwić. W takim razie sprawdźmy sobie energię z otoczenia dla osób spod znaku Skorpion. Do Waszego życia może przyjść, pojawić się jakaś osoba z przeszłości, może powrócić, być może będzie chciała odnowić z Wami kontakt. Jaki będzie rezultat dla osób spod znaku Skorpion? Mamy kapłankę. Z jednej strony ktoś uchyla jakiś rąbek tajemnicy, być może nadal jest coś tutaj za zasłoną takiej tajemnicy, zachowanie takiej kamiennej twarzy w tej sytuacji, która się dzieje, ale ja tutaj widzę również jakieś dziecko, moi drodzy.
No i tak, mamy, kochani, tak naprawdę taki powód do świętowania. Być może dla niektórych właśnie mówić to o ślubie jak najbardziej. Mamy Królową Mieczy, która mówi o tym, że zanim podejmiecie jakiekolwiek decyzje, musicie wszystko przeanalizować dokładnie, tak? Na chłodno, bez emocji do nich podchodzicie. I mamy, moi kochani, właśnie kartę, która mi mówi o tym, że do waszego życia przyszło coś nowego lub ktoś nowy. Właśnie pojawił się w waszym życiu, aby dać wam właśnie takie poczucie spełnienia, sprawiedliwości, radości i tej pozytywnej zmiany. No. Karta rada. Aż mi trzy karty wyskoczyły. Moi kochani, karta rada, mamy trzy karty. No i mamy tak, ósemkę buław i powiedziałabym, dla niektórych być może dotyczy to przyspieszenia pewnych spraw, być może podjęcia jakiejś decyzji. Mamy, kochani, jakby zakończenia pewnego etapu w waszym życiu, ale również takiego zrozumienia wewnątrz, że to, co się działo w przeszłości, tak naprawdę przyniosło wam ogromną właśnie tą siłę lub to, co się działo w przeszłości, jest w stanie was wzmocnić, to, do czego wy dążycie, wzmocnić właśnie wewnątrz was, dodać wam takiej siły i pewności siebie. No i mamy króla buław, moi kochani, uwierzcie przede wszystkim w siebie. Król buław nie wątpi w siebie. Mało tego, on próbuje przekonać cały świat, że no do swoich racji, że on ma rację i on się nie obawia niczego. On po prostu wprowadza w życie pomysły i swoje decyzje, które mu się wydają najlepsze. I go nie interesuje, czy komuś się to podoba, czy nie. Najważniejsze, że on jest zadowolony. Powiedziałabym, żebyście właśnie pomyśleli o sobie, o swoim szczęściu i, kochani, uwierzcie w siebie. No, cudowne czytanie. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam cudownego tygodnia.